Święta Bożego Narodzenia to magiczny czas. W powietrzu panuje specyficzna atmosfera, w kuchni czuć zapach przygotowywanych potraw wigilijnych, a w głośnikach grają kolędy. Wszyscy czekamy na pojawienie się pierwszej gwiazdki, a o północy na pojawienie się Mikołaja. Oczywiście jedni dostają prezenty, inni rózgę. Jeszcze inni natomiast dostają coś, czego nikt by nie mógł się spodziewać. I o tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek. Ja nazywam się Kasjan Karpiński i zapraszam na kolejny epizod Only Crime. Wigilia Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas, gdy rodziny gromadzą się przy jednym stole, zapominając o codziennych troskach. Domy rozświetlają magiczne światełka, a w powietrzu unosi się zapach świeżo upieczonych ciasteczek i gorące kakao. W Stanach Zjednoczonych tradycyjne wigilijne menu często obejmuje pieczoną szynkę, soczystego indyka, słodkie ziemniaki, pire z żurawiną i domowe zapiekanki. Na deser królują ciasta dyniowe, jabłkowe czy słynny pudding świąteczny. W domu państwa Ortega w Covini tego wieczoru panował podobny nastrój. Ciepło, miłość i radość, którym towarzyszą najpiękniejsze wspomnienia. Joseph i Alicia, seniorzy rodu, kochali organizować świąteczną kolację w swoim domu, do którego zjeżdżała się cała rodzina. Każdego roku na spotkaniu pojawiało się coraz więcej członków rodziny, ponieważ rodziły się dzieci, a starsze dzieci znajdowały partnerów. Joseph i Alicia mieli 5 dorosłych dzieci, które wraz z wnukami gromadziły się na jedzeniu, zabawach i prezentach. Impreza w 2008 roku była największą z dotychczasowych, z blisko 30 dorosłymi i dziećmi świętującymi razem okres świąteczny. Ten rok był szczególnie trudny dla najmłodszej córki Josepha i Alicji, Sylwii. Po chaotycznym, krótkim małżeństwie przeprowadziła się z powrotem do nich, aby zapewnić swoim dzieciom stabilność i bezpieczne miejsce do życia. Jako rodzina czekali z niecierpliwością, aby pomóc Sylwii wrócić na nogi po rozwodzie, który dopiero co sfinalizowała, dzięki czemu mogła rozpocząć nowy rozdział. Bruce Jeffrey Pardo urodził się w 1963 roku w Kalifornii, gdzie spędził większość swojego życia. Ukończył studia inżynieryjne na California State University i rozpoczął pracę w Jet Propulsion Laboratory w La Canada Flintridge.
Był na tyle zdolny, że dość szybko uzyskał stanowisko inżyniera elektryka w ITT Electronic System, firmie będącej na kontrakcie z wojskiem amerykańskim. Awans poza samym stanowiskiem wiązał się oczywiście ze znacznym wzrostem wynagrodzenia, dzięki czemu Bruce był w stanie kupić dom w zamożnej dzielnicy San Fernando. W wolnym czasie był wolontariuszem w lokalnym kościele, a znajomi określali go jako towarzyskiego i lubiącego być w centrum uwagi. W 2004 roku Bruce poznał Sylwię Ortega, którą oczarował i dość szybko zostali parą. Bruce był towarzyski, ale i czuły i oddany, co dla Sylwii, samotnej matki z trójką dzieci, w tamtym momencie było kluczowe. Kobieta tak naprawdę dobrze radziła sobie tylko i wyłącznie dzięki wsparciu rodziców, nie szukała związków czy jakichś przelotnych relacji, aż do momentu poznania Bruce'a, który uosobiał wszystkie cechy, których pragnęła, czyli stabilność i oddanie. On natomiast był kawalerem od dłuższego czasu i pragnął związać się z kimś, z kim założy rodzinę, więc jak pojawiła się Sylwia z całym pakietem, od razu się zaangażował. Kobietę przekonało ostatecznie spotkanie Bruce'a z jej dziećmi, do którego podszedł z czułością. Para spotykała się przez 2 lata, kiedy to w 2006 roku pobrali się i zaczęli planować dalsze wspólne życie. Choć Sylwia nie zarabiała tyle co Bruce, to w ciągu kilku lat udało się jej oszczędzić około 30 tysięcy dolarów, które planowała przeznaczyć na zakup domu. Teraz będąc w małżeństwie, cel ten chciała zrealizować. Rozsądne oczywiście było kupić coś wspólnie. Małżeństwu pieniędzy, jak widać, nie brakowało i już po niedługim czasie kupili dom jeszcze większy niż ten, w którym Bruce mieszkał za czasów kawalerskich. W ich garażu znajdowały się m.in. Hummer czy Escalade, no ogólnie powodziło się. Osoby postronne odbierały państwa Pardo jako szczęśliwe i kochające małżeństwo, ale jak to zwykle bywa, na zewnątrz jedno, a w domu zupełnie inaczej. Podobnie było w tym przypadku. Bruce w małżeństwie był niezwykle kontrolujący i zimny. Pomimo że przed ślubem zapewniał, iż dzieci Sylwii będzie traktować jak swoje, po ślubie wszystko się zmieniło. Odmówił założenia wspólnego konta i odrzucał wszelkie propozycje płacenia na cokolwiek, co ma wspólnego z dziećmi. Jak sam stwierdził, dzieci to wyłączna odpowiedzialność Sylwii. Mimo znacznych różnic w zarobkach, Bruce zmusił Sylwię do płacenia części jej wynagrodzenia na konto oszczędnościowe, nie pozwalając przy tym ruszać tych pieniędzy, ani nie tłumacząc, na co zostaną przeznaczone. Opłaty za kredyt czy media dzielili co prawda, ale jak się zsumowało wszystkie wydatki plus wydatki na dzieci i zrzutkę na konto oszczędnościowe, Sylwii tak naprawdę pozostawało mało, podczas gdy Bruce dysponował takimi kwotami, że mógł pozwolić sobie na każdy luksus. Z czasem w Sylwii rodziło się coraz większe przeczucie, że z Bruce'em jest coś nie tak, jedynie nie potrafiła zdiagnozować, czym tak naprawdę jest to coś. Odpowiedź przyszła po niedługim czasie, kiedy to Bruce wreszcie przyznał, że będąc w poprzednim związku urodził mu się syn.
Sama wiadomość o dziecku Bruce'a nie była oczywiście największym szokiem dla Sylwii, a to, co wydarzyło się w poprzedniej relacji mężczyzny. 6 lat przed poznaniem Sylwii Bruce był w związku z kobietą o imieniu Elena, która urodziła mu syna Matthew. Gdy chłopiec miał 13 miesięcy, Elena zostawiła go pod opieką Bruce'a, co działo się już niejednokrotnie, i pojechała na zakupy. Mężczyzna oglądał beztrosko telewizję, gdy dziecko bawiło się na zewnątrz. Tutaj zaznaczę, żeby to dobrze wybrzmiało, Bruce pozwolił 13-miesięcznemu dziecku bawić się samemu na zewnątrz, samemu w tym czasie oglądając telewizję. Gdy Elena wróciła do domu, zobaczyła, jak Bruce mocno tuli chłopca, nie wiedziała, co się stało. Okazało się, że w trakcie zabawy chłopiec dostał się do basenu, z którego po jakimś czasie wyciągnął go Bruce. Oczywiście malca szybko przetransportowano do szpitala, gdzie ojciec czuwał przy nim dzień i noc, a lekarze walczyli o zdrowie dziecka. Niestety po kilku dniach okazało się, że niedotlenienie mózgu Matthew, spowodowane tym, że długo znajdował się w wodzie, spowodowało trwałe i nieodwracalne uszkodzenia. Rokowania okazały się najgorsze, chłopiec do końca życia będzie sparaliżowany, co samo w sobie jest tragedią w wyniku tak naprawdę nieszczęśliwego wypadku. Jednakże już to, co zrobił dalej Bruce, wzbudza bardzo skrajne emocje. Mężczyzna postanowił, jak gdyby nigdy nic, zawinąć się z życia swojej byłej żony i dziecka, zostawiając ją z długami rzędu 300 tysięcy dolarów za opiekę medyczną. Zdesperowana Elena błagała o wkład w leczenie dziecka, Bruce jednak jak gdyby nigdy nic odmówił. Kobieta ostatecznie wniosła pozew, z którego otrzymała tak naprawdę tylko ułamek kwoty potrzebnej na leczenie. Po usłyszeniu tej historii Sylwia była w szoku. Od razu odseparowała się od Bruce'a, nocowała w osobnej sypialni i zaczęła przygotowywać się do zakończenia tego małżeństwa. W marcu 2008 roku para oficjalnie się rozstała. W tym momencie historia powinna się zakończyć. Sylwia powinna iść dalej w swoim życiu, Bruce natomiast wrócić do swoich oszustw i swojego trybu. Jednak tak się nie stało. Kobieta zapytała Bruce'a, czy może zostać w domu na jakiś czas z dziećmi. Wszystko po to, żeby spokojnie przejść do kolejnego etapu. Ogólnie chodziło o możliwość mieszkania w domu maksymalnie do końca roku, głównie ze względu na dzieci. Ku jej zaskoczeniu Bruce się zgodził, ale nie minęło wiele czasu, gdy pewnego weekendu pod jej nieobecność wyrzucił na podjazd wszystkie jej rzeczy i zmienił zamki. To był definitywny koniec. Kobieta wniosła pozew o rozwód, zażądała 3166 dolarów miesięcznie alimentu oraz zwrotu połowy kwoty z konta oszczędnościowego, na którym w tamtym okresie było już ponad 88 tysięcy dolarów. Jak się później okazało, i tu wyszło prawdziwe oblicze Bruce'a, który okradł ją z tych pieniędzy, na koncie bowiem ostatecznie zostało ledwie ponad 1700 dolarów. Podczas rozwodu Bruce zobowiązał się do płacenia 1700 dolarów miesięcznie, jednakże pierwszy czek, który Sylwia otrzymała, okazał się tak naprawdę ostatnim.
W międzyczasie odkryto, że Bruce w pracy fałszował dokumenty, zawyżając liczbę wykonywanych godzin bądź zleceń, żeby maksymalnie zwiększyć swoją wypłatę. Gdy to wyszło na jaw, mężczyzna został od razu zwolniony ze skutkiem natychmiastowym, pozostawał bez pracy z kredytem hipotecznym, alimentami dla byłej żony i długami na karcie kredytowej. Starał się o zasiłek dla bezrobotnych, którego jednak nie otrzymał. Jak widać, karma wróciła, ale pomimo tak ogromnych długów miał jakieś pieniądze na zakup chociażby stroju Mikołaja szytego na wymiar, czy kilku pistoletów i cały zapas amunicji. Tydzień przed Bożym Narodzeniem Sylwia i Bruce pojawili się w sądzie, aby sfinalizować rozwód. Oboje podpisali stosowne papiery i jak się wydawało, rozeszli się na dobre. Bruce wrócił do swojego życia, Sylwia natomiast, mieszkając u rodziców z dziećmi, mogła przygotowywać się do corocznego spotkania rodzinnego, które organizowali jej rodzice. Impreza bożonarodzeniowa w 2008 roku w domu państwa Ortega, jak już wspominałem, była najliczniejszą w historii. Zjechały się wszystkie dzieci Josepha i Alicji Ortega, James Ortega z żoną Teresą, Charles Ortega z żoną Sherry, Alicia Ortega Ortiz z mężem Michaelem, Letizia Józef Polski, siostra Sylwii wraz z mężem Wadimem, Sylwia Ortega, już nie Pardo i oczywiście ich wszystkie dzieci. Kiedy wieczorem impreza dobiegała końca, członkowie rodziny zaczęli pakować swoje rzeczy i przygotowywać się do wyjścia. Była 23:30 wieczorem, a na spokojnej, ślepej uliczce panowała cisza. Dlatego sąsiadka uznała za dziwne widok niebieskiego Dodge'a Calibera, który głośno wjechał na ulicę i gwałtownie się zatrzymał. Jej obawy zostały uśpione, gdy z samochodu wyłonił się święty Mikołaj, ubrany w niezwykle dobrze dopasowany strój. Rozładował to, co znajdowało się z tyłu pojazdu, do dużego wózka i zaczął iść w kierunku domu Ortegów. Kiedy mężczyzna przebrany za świętego Mikołaja mijał dom sąsiadki, pomachał jej i zawołał wesołych świąt. Sąsiedztwo miało się wkrótce dowiedzieć, że te święta będą wszystkim, ale na pewno nie radosnym wydarzeniem. Mikołaj zapukał do drzwi państwa Ortega, które otworzyła mu ośmioletnia Katrina, córka siostry Sylwii. Dziewczynka na widok Mikołaja wykrzyknęła: Święty Mikołaj! Była zachwycona, licząc na prezent, który za chwilę miała otrzymać. Ale radość była krótkotrwała. Mikołaj zamiast prezentu wyciągnął pistolet i strzelił dziecku w twarz. I to nie raz, dwa razy. To był dopiero początek horroru.
Oczywiście po pierwszych wystrzałach wszyscy obecni w domu wpadli w panikę. Jedna z obecnych osób podbiegła do drzwi i w osobie Mikołaja rozpoznała Bruce'a, chcąc od razu ostrzec przed nim pozostałych. Wszyscy w panice próbowali uciekać, ale było to ciężkie, gdyż Bruce rozpoczął istną masakrę. Dzieci i dorośli uciekali z domu, jedni trafiani byli w krzyżowym ogniu strzałów, inni natomiast z bliskiej odległości, gdy tulili się do swoich dzieci, próbując chronić je przed szalejącym świętym Mikołajem. Jedna osoba wyskoczyła z drugiego piętra, a druga rozbiła okno, aby uciec przed ostrzałem. W całym domu leżeli ranni i zamordowani członkowie rodziny Ortega. Gdy strzały ustały, wydawać by się mogło, że nic gorszego już się nie może stać, ale święty Mikołaj postanowił na tym nie poprzestać. Wyciągnął jeszcze jeden prezent, który miał przygotowany, a był nim domowej roboty miotacz ognia. Kompresor przerobił w taki sposób, że zamiast rozpylać sprężone powietrze, rozpylał benzynę, która następnie miała zamienić się w płomienie. Gdy tylko ogień zaczął się rozprzestrzeniać, Bruce uciekł z domu, pozostawiając w nim ofiary na pewną śmierć. W międzyczasie jednej z sióstr Sylwii udało się uciec z domu i wezwać pomoc, informując, że jej córka została postrzelona w twarz, a w domu grasuje morderca. Gdy służby przyjechały na miejsce, płomienie sięgały 15 metrów wysokości i nie było najmniejszych szans, żeby wejść do środka i kogokolwiek uratować. W akcji ratowniczej udział wzięło ponad 80 strażaków, próbujących przez ponad 2 godziny stłumić pożar. Gdy już udało się to uczynić, do domu weszli śledczy, którzy przeżyli szok. W domu znaleziono 9 ofiar, których ciała były do tego stopnia spalone, że ciężko było określić ich ludzki kształt. W niektórych przypadkach poziom spalenia był tak ogromny, że do identyfikacji były potrzebne badania DNA. Chociaż oficjalne potwierdzenie tożsamości zajmowało trochę czasu, członkowie rodziny Ortega dokładnie wiedzieli, kim są ofiary, które zginęły podczas bożonarodzeniowej masakry. Ofiarami byli Sylwia Ortega, była żona Bruce'a, Joseph i Alicia Ortega, rodzice Sylwii, Alicia Ortega Ortiz, siostra Sylwii oraz jej syn Michael, brat Sylwii Charles wraz z żoną Sherry i brat Sylwii James wraz z żoną Teresą. W wyniku autopsji potwierdzono, że tylko 3 z 9 ofiar zginęły bezpośrednio od strzałów z broni. Byli to Sylwia, jej ojciec Joseph i siostra Alicia. Pozostała szóstka ofiar przeżyła strzelaninę, ale zginęła w pożarze. W wyniku masakry, którą rozpętał Bruce, 13 dzieci zostało całkowicie osieroconych, a dwoje straciło przynajmniej jednego rodzica.
Bruce Pardo bardzo starannie zaplanował całą akcję, przygotowywał się do niej miesiącami, od zakupów broni, zakupu stroju Mikołaja na wymiar, po zaplanowanie wszystkiego, co wydarzyć się ma w wigilijny wieczór. Finałem jego akcji miało być spalenie domu, z którego ucieknie. Oczywiście zaplanował dalsze etapy ucieczki, miał przygotowane chociażby fałszywe dokumenty czy bilety do Kanady oraz sporą ilość gotówki. Cały misterny plan przepadł jednak z powodu, o ironio, jednego drobnego błędu. Bruce rozpylił benzynę i zamierzał podpalić dom, gdy go opuści, jednak nie wziął pod uwagę, że może pojawić się inne źródło zapłonu. Tak się stało za sprawą kominków, które na co dzień służyły państwu Ortega do dogrzewania pomieszczeń. Gdy Bruce rozpylał paliwo, to zajęło się od kominków i rozpętał się pożar, w trakcie którego w stroju Mikołaja w samym środku tego pożaru stał Bruce, zamiast obserwować go z oddali. Strój, który miał mu zapewnić po pierwsze ukrycie tożsamości, po drugie odwrócenie od niego uwagi, kto jako podejrzanego weźmie Mikołaja w Wigilię. No i wiadomo, że ktokolwiek by nie otworzył drzwi, byłby zachwycony widząc Mikołaja, a więc nie miałby żadnych podejrzeń, dlaczego Bruce się zjawia tego wieczoru w ich domu. No ale właśnie ten sam strój, który miał przysłużyć tyle dobrego Bruce'owi, stał się jego zgubą. Mianowicie płomienie były tak silne, że materiał się stopił, powodując u niego oparzenia trzeciego stopnia. Jednak mimo oparzeń i bólu mężczyzna nie poddał się, chciał dokończyć to, co zaczął, tak więc uciekając z domu tuż przed samochodem Dodge'em Calibera, który wynajął specjalnie na tą okazję, zerwał resztki stroju z siebie, częściowo zrywając je z fragmentami skóry, przebrał się w normalne ciuchy i odjechał. Wiedział, że w zwykłych ubraniach łatwiej będzie mu się wtopić w tłum, a odjeżdżając pozostawił ofiary swojej masakry na pewną śmierć, samemu udając się 30 mil dalej do domu swojego brata. Mimo tak usilnych starań rodzina Ortega rozpoznała w napastniku Bruce'a, więc jak tylko na miejscu pojawiły się służby, od razu ocalali z masakry, poinformowali, kto był sprawcą, podając jego potencjalne miejsce zamieszkania. W czasie, gdy strażacy gasili ogromny pożar, rozpoczęła się równolegle intensywna akcja poszukiwań mężczyzny. Nieoczekiwanie dla wszystkich finał poszukiwań nastąpił około 3:30 w nocy, kiedy to na policję zadzwonił Brad Pardo, brat Bruce'a, informując, że właśnie wrócił z imprezy świątecznej i znalazł swojego brata w kałuży krwi. Na dźwięk imienia Bruce funkcjonariusze od razu zerwali się i udali na miejsce. W domu śledczy znaleźli przy Bruce'ie pistolet, który zgłosił jego brat. Drugi natomiast leżał obok niego na ziemi, A sam Bruce do pasa miał przypięte, zafoliowane około 17 tysięcy dolarów. Śledczy znaleźli również bilet lotniczy do Kanady. Śmierć Bruce'a oczywiście nie zakończyła śledztwa. Funkcjonariusze musieli zebrać wszystkie dowody. Na podjeździe domu zauważyli samochód, który mężczyzna użył do masakry, którym to przez szybę można było zobaczyć setki nabojów, pistolety i kable ułożone w dziwnie zorganizowany sposób. Funkcjonariusze zrozumieli, że Bruce zamontował w samochodzie ładunek wybuchowy, aby spowodować jak najwięcej szkód u policjantów. Na miejsce wezwano specjalne jednostki, które za pomocą robota starały się rozbroić samochód, jednakże w trakcie tej czynności ładunek nieoczekiwanie się uruchomił i pojazd wybuchł. Samochód z wszystkimi dowodami został całkowicie zniszczony i wydawałoby się, że nic więcej nie uda się uzyskać, kiedy to prawnik reprezentujący Sylwię w trakcie rozwodu z Bruce'em zgłosił dziwny samochód na drugim końcu miasta, który wydawało mu się, że należał do Bruce'a i że takim samochodem przyjeżdżał do sądu. Śledczy połączyli od razu te fakty i udali się na miejsce zbadać pojazd. Oczywiście ponownie na miejscu pojawiła się jednostka saperów, ale w tym razem pojazd, jak się okazało, nie był już zaminowany. W samochodzie znajdowały się mapy Stanów Zjednoczonych i Meksyku, a także zapasy żywności i wody na kilka tygodni oraz tysiące dolarów. Samochód był również wyposażony w zbiornik na gaz. Wszystkie dowody wskazywały na to, że Bruce przygotowywał się na bardzo długą podróż. Okazało się, że bilet lotniczy do Kanady był jedynie przynętą. Miał być zastępstwem zaprojektowanym tak, aby zdezorientować władze i skierować je w jedną stronę, podczas gdy Bruce uciekałby w przeciwnym kierunku, najprawdopodobniej do Meksyku. Okazało się, że prawdziwym planem Bruce'a było zabicie Sylwii, byłej żony oraz jak największej liczby członków jej rodziny, następnie udanie się pod dom jej prawnika w celu zabicia go również, a w dalszej kolejności udanie się na południe w stronę Meksyku. Bruce Pardo to postać ze wszechmiar zła. W swoim życiu kierował się tylko i wyłącznie swoją wygodą i tym, co dla niego ma być dobre. Potrafił porzucić własne dziecko, gdy to po wypadku stało się niepełnosprawne, co już samo w sobie jest dramatyczne. Ale nie poprzestał na tym. Był osobą mściwą i złą, najnormalniej w świecie złą. Potrafił zaplanować i z zimną krwią zrealizować egzekucję na byłej żonie oraz członkach jej rodziny i planując jeszcze zabicie dodatkowo prawnika, tylko ze względu na swoją jakąś chorą urazę i fakt, że bliscy chcieli kobiecie pomóc w jakikolwiek sposób, podnieść się, stanąć na nogi, czy po prostu żyć.
Ostatecznie jedynym drobnym płomykiem w tej całej strasznej historii jest fakt, że nie udało mu się ostatecznie sfinalizować do reszty swojego planu, czyli wyjechać do Meksyku, żeby rozpocząć swoje spokojne, kolorowe, ułożone życie. Koniec końców zginął, zmarł w bólu, gdzieś na kanapie w zapyziałym starym domu swojego brata i ostatecznie bardzo dobrze. Masakra w Covinie wstrząsnęła opinią publiczną w Stanach Zjednoczonych. Media szeroko relacjonowały szczegóły tej zbrodni, skupiając się głównie na jej brutalności oraz fakcie, że wydarzyła się w święta, czyli w okresie, gdzie ogólnie panuje spokój, dobro i miłość. Społeczeństwo na bazie tej historii zaczęło coraz uważniej przyglądać się przemocy domowej oraz faktom niekontrolowanej agresji związanej z rozwodami i po rozwodach. Historia Bruce'a Pardo pokazuje tak naprawdę, jak chora chęć zemsty może doprowadzić do tragedii i śmierci wielu osób. Niezależnie od tej historii, dzisiaj troszkę inaczej zakończę. Nie będę zachęcać do zasubskrybowania, choć oczywiście wiadomo, że bardzo zapraszam, ale zbliżają się święta, a więc chciałbym wszystkim gorąco życzyć wszystkiego, co najlepsze w nadchodzących świętach, spokoju, radości, miłości. Programy typu True Crime, kanały jak mój traktujcie jako odskocznie i jako specyficzną, ale jednak rozrywkę, a w życiu kierujcie się spokojem, miłością i dobrem. Niedługo kolejne odcinki. Za dzisiejszy już bardzo dziękuję. Jeszcze raz wesołych, spokojnych i zdrowych świąt. Ja nazywam się Kasjan Karpiński i widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach Only Crime. Do zobaczenia. Hej.